Bieg Piątka szyta na miarę zorganizowano po raz czwarty. Liczba chętnych rośnie z każdą edycją. W tym roku do biegu przystąpiło stu osiemdziesięciu śmiałków.
No myślę, że dystans pięciu kilometrów jest najlepszym dystansem na rozpoczęcie swojej przygody biegowej, więc gorąco zachęcam wszystkich, którzy dzisiaj są może w formie publiczności i wspierania swoich najmłodszych do tego, żeby już wkrótce, ponieważ będziemy mieli Bełchatowską piętnastkę i tam również będzie bieg pięciokilometrowy, więc gorąco serdecznie zachęcam. Ale to wychodzę już w przyszłość, a teraz teraźniejszość jest taka, że bardzo się cieszymy, że no tak dużo naszych najmłodszych będzie rywalizowało sportowo i poprzez aktywność sportową również bawiło się razem z nami. No i później bieg dorosłych, w którym również planuję przynajmniej dotrzymać tempa e, mieszkańcom, dlatego mam nadzieję, że dzisiaj będzie fajna zabawa. Wszystkich, którzy po raz pierwszy albo rozpoczynają swoje e, przygody biegowe, serdecznie gratuluję, a wszystkim, którzy się dosyć mocno przygotowywali do tego biegu, życzę jak najwięcej satysfakcji z osiągniętych wyników. Także widzimy się na starcie i mam nadzieję również z uśmiechem do zobaczenia na mecie.
Poproszę teraz o kilka słów od pana y, dyrektora Miejskiego Centrum Sportu w Bełchatowie, który też jest organizatorem tego biegu.
Dziękuję bardzo wszystkim za, za przybycie na ten bieg, ponieważ cieszymy się bardzo, że można znów w pełnym, w pełnym wymiarze tego biegu wszystkich, wszystkich zachęcić do biegania. Jeżeli chodzi o mnie, ja te, również biegałem zawsze w tym biegu i uważam, że jest to jeden z najlepszych biegów, który, który mam tutaj w mieście. Chciałbym tylko podkreślić, że organizatorami naszego biegu jest miasto Bełchatów, Miejskie Centrum Sportowe oraz oczywiście Spartakus, bez którego by się to nie wydarzyło. Chciałbym, żeby wszyscy, którzy będą biegli, uzyskali takie czasy, jakie ch- by chcieli i oczywiście liczymy na to, że będzie bardzo dużo, bardzo dużo yy, rekordów. Dziękuję.
Teraz poproszę o kilka słów panią Anię Szymczak, prezes Klubu Biegaczy Spartakus Bełchatów.
Szanowni Państwo, bardzo się cieszymy, że tu wszyscy jesteście. Cieszymy się, nasz bieg z roku na rok cieszy się coraz większym zainteresowaniem. W biegu na pięć kilometrów wystartuje sto osiemdziesiąt osób, to jest rekordowa frekwencja. Wystartują też krasnale, najmłodsi, ich witamy niezwykle serdecznie. No i nasze rodziny w biegu rodzinnym. Cieszę się, powodzenia, dużo siły na trasie.
Po krótkiej rozgrzewce i przywitaniu biegaczy można było rozpocząć zmagania. Jedna pętla trasy liczyła dwa i pół kilometra. Aby ukończyć rywalizację, trzeba było przebiec dwa okrążenia.
Trzy, dwa, jeden, start! Powodzenia, kochani, powodzenia! Bawcie się dobrze!
Przygotowana przez organizatorów trasa posiadała ważny atest Polskiego Związku Lekkiej Atletyki. Przebiegnięcie pięciu kilometrów najlepszemu zawodnikowi zajęło piętnaście minut i trzydzieści osiem sekund.
To mój czwarty bieg tutaj w Bełchatowie na piątce. Trzecie zwycięstwo, dwa razy drugie miejsce, więc jestem bardzo zadowolony. Dla mnie to takie, to taki stała, stała część kalendarza biegowego akurat na tydzień przed Mistrzostwami Polski, także dzisiaj taktyka taka, że pierwsze koło mocno, a drugie na tyle, na ile rywale będą zmuszali. No dzisiaj mogłem to drugie koło spokojnie już pobiegać, żeby jak najmniej zdrowia tutaj zostawić w Bełchatowie. No ale też całe serducho na trasie, bo, bo pierwsza pętla mocno, za tydzień Mistrza Polski. Mam nadzieję, że zawsze Bełchatów idzie dobrze, potem tam też idzie dobrze, więc w tym roku będzie podobnie. No i za rok pewnie podczas piątej edycji zobaczymy się również w Bełchatowie.
Chwilę później na mecie zameldował się Tomasz Owczarek z Bełchatowa z czasem piętnaście minut i pięćdziesiąt siedem sekund. Trzeci natomiast był Mateusz Krajda, piętnaście minut i pięćdziesiąt osiem sekund. Wśród kobiet najlepsza była Sylwia Hałaczkiewicz z B K L Bełchatów, która na metę wbiegła z czasem osiemnaście minut i czterdzieści jeden sekund.
Ogólnie jestem bardzo zadowolona, bo liczyłam na słabiej. No pogoda idealna do, do biegania, bo nie ma, nie ma słońca. Temperatura też całkiem przyjemna, no trochę wiaterku jednak jest i ten zakręt taki na parkingu, ale ogólnie bardzo pozytywnie. Za rok oczywiście biorę od pierwszej edycji udział, więc jak najbardziej w kalendarz już się wpisała piątka szyta na miarę.
Yy, Rok, rok. Ale to pierwsze miejsce jednak takie mocno wybiegane, no.
Jest, jest, jest.
Mimo...
Tak, mimo spadków tej formy, to udało się to pierwsze miejsce nabiegać. O.
Cudownie, dziękuję ślicznie.
Ja również dziękuję.
Gratuluję.
W ramach czwartego biegu ulicznego Piątka szyta na miarę na jedną pętlę o długości dwa i pół kilometra wyruszyły także trzyosobowe rodziny.
Jesteśmy bardzo zadowoleni. W tym roku poszło nam lepiej niż w tamtym, także zrobiliśmy postęp. Także jesteśmy,
Z trzeciego na drugie, z trzeciego na drugie, także jest, jest widać progres.
jesteśmy dumni.
Córka super daje sobie radę, coraz lepiej.
Tak.
Ale
Czyli y, pra- mocno pracowaliście przez ten rok.
no, pracowaliśmy.
Pracowaliśmy, ale mamy zamiar pracować jeszcze więcej.
Jeszcze lepiej. Jeszcze chcemy się postarać.
Czyli są pewne marzenia.
Są, są zdecydowanie.
Są, są, są postanowienia.
Zachęcamy wszystkich, zwłaszcza rodziny,
Warto biegać.
Warto, warto.
warto biegać.
Zwycięzcy w klasyfikacjach indywidualnych Open otrzymali nagrody finansowe i puchary.